Tematem mojego wystąpienia są liczebniki dziwne i dziwniejsze. No, ten temat może sprawiać pewne takie <laughs> taką zaintrygowanie, niepokój może nawet, bo trzeba przyznać, że myślę, że dla sporej części rodzimych użytkowników polszczyzny, a także dla sporej części osób uczących się polskiego jako obcego, liczebnik sam w sobie jest dziwny, by nie rzec przedziwny. <laughs> Więc tutaj dziś mowa będzie o liczebnikach dziwnych i dziwniejszych. Ponieważ jestem historyczką języka, to taki namysł historyczny trochę mi towarzyszył podczas przygotowywania tej prelekcji, a zatem cóż, cóż może być dziwnego jeszcze bardziej <laughs> w liczebniku? Otóż, drodzy Państwo, zacznę od liczebników zbiorowych, które dziś wciąż używamy i których zakres występowania no, nie jest zbyt bogaty. I też współcześni specjaliści z zakresu kultury języka, językoznawcy podkreślają, że ten zakres, no, czy też frekwencja pojawiania się liczebników zbiorowych no, nie rośnie. Współczesne wydawnictwa poprawnościowe, mam tu na myśli Słownik Poprawnej Polszczyzny, ale różnego rodzaju poradniki językowe, wskazują bardzo wyraźnie klasy rzeczowników, z którymi te liczebniki zbiorowe najczęściej się łączą. I jak pewnie Państwo wiedzą, no taką jedną z klas są oczywiście nazwy istot młodych zakończonych w mianowniku liczby pojedynczej na e. I to będą oczywiście niemowlę, dziecię, wnucze, ciele, kocie, szczenie, piskle, ale ten ciąg pewnie Państwo by mogli spokojnie kontynuować, dodając jeszcze kacze, a jagnie, a źrebie. Do tej klasy zaliczamy również takie wyrazy jak zwierzę i bydle, choć niekoniecznie one się muszą odnosić do istot młodych, a także słowo dziecko, które jak Państwo widzą nazywa co prawda istotę młodą, ale nie ma zakończenia e tego typowego dla tej klasy. Druga klasa rzeczowników, które łączą się z liczebnikami zbiorowymi, to są rzeczowniki męskoosobowe odnoszone do zbiorów różnopłciowych. I to jest chyba moment, gdzie najczęściej pojawiają się liczebniki zbiorowe we współczesnej polszczyźnie. Tutaj ten kazus dwoje studentów versus dwóch studentów, a więc dwóch studentów przyszło na dyżur, czyli dwóch mężczyzn, a dwoje studentów, no to studentka i student. Wystarczy oczywiście, by tym zbiorze różnopłciowym, czyli załóżmy mamy zbiór jednopłciowy i w tym zbiorze nagle pojawia się przedstawiciel innej płci i to od razu niejako obliguje nas do uruchomienia kategorii liczebnika zbiorowego. Zatem już wystarczy właśnie jeden innopłciowy element i już od razu uruchamiamy liczebniki zbiorowe. Liczebniki zbiorowe też są konieczne, kiedy pojawiają się pluralia tantum, a więc takie rzeczowniki, które nie mają liczby pojedynczej, natomiast odmieniają się tylko w liczbie mnogiej. A więc będą to takie wyrazy jak drzwi, sanie, grabie, skrzypce, nożyce, imieniny, urodziny, chrzciny.
Czwartą grupą, przy której mówimy właśnie o potrzebie użycia liczebników zbiorowych, to są nazwy par małżeńskich czy niby małżeńskich, zwłaszcza takich, które kończą się na stwo czy owie, na przykład wujostwo, czyli wujek i ciocia, baronostwo, czyli baron i żona barona. Tu mamy jeszcze małżonkowie, czyli żona i mąż, dziadkowie, babcia i dziadek, Adamowie, Adam, jego żona czy partnerka, ale też rodzice czy nowożeńcy, oblubieńcy. Mamy też taką klasę, no właśnie, <laughs> nieliczne inne rzeczowniki, brzmiącą co nieco tajemniczo. Tak ją wyodrębnia profesor Mirosław Bańko w wykładach z polskiej fleksji, ale już Państwo widzą, że w tej grupie dość takie charakterystyczne są nazwy części ciała ludzkiego. Tak mamy oko, ucho, ręka i ramię. Zresztą o tych częściach ciała było mowa przed chwilą w wykładzie, więc widzą Państwo, że one są interesujące nie tylko z punktu widzenia rzeczownikowej odmiany, ale również są interesujące, jeżeli chodzi o ich kontakt z liczebnikami zbiorowymi. I co tu ważne, to to, by pamiętać, że chodzi w przypadku oka i ucha, że chodzi nam właśnie o narząd wzroku i słuchu, a więc chodzi o anatomiczną część ciała, a nie właśnie o oko w rosole, czy też ucho w torbie, czy garnku, prawda? Więc, więc wtedy te liczebniki zbiorowe nie, nie są uruchamiane, chodzi tylko właśnie o części ciała. Jeżeli chodzi o liczebniki zbiorowe, to one również pojawią nam się we sfrazeologizowanych połączeniach wyrazowych, w tym nazwach własnych, na przykład doktor Obojga, Obojga Praw, Rzeczpospolita Obojga Narodów, Królestwo Obojga Sycylii, Dziesięcioro Przykazań, czy też na dwoje babka wróżyła, czy też dzielić włos na czworo. I to są takie typowe klasy, w których możemy mówić o obecności liczebników zbiorowych. Co ciekawe, liczebniki zbiorowe używamy w zasadzie do dziewięćdziesiąt dziewięć, a w zasadzie dziewięćdziesięcioro dziewięcioro. Oczywiście zaktualizujemy je również w przypadku wartości wyższych, ale tylko jako dziesiątki i jednostki. Czyli nie stosujemy liczebników zbiorowych dla setek, dla tysięcy, milionów, miliardów i tak dalej. <laughs> Natomiast zdecydowanie tutaj dziesiątki i jednostki jak najbardziej możemy aktualizować. Więc jeżeli będziemy na przykład mieć milion trzysta tysięcy, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tutaj te, widzą Państwo te pierwsze elementy tego wieloelementowego liczebnika, wielojednostkowego, tutaj y, oczywiście pozostały w, jako liczebniki główne, natomiast zbiorowe aktualizuję właśnie przy dziesiątkach i przy jednostkach. Jak Państwo widzą, mamy tutaj dwa takie typy odmiany. Jeden zarezerwowany dla danych dwa i trzy, czyli mamy dwoje, no ale też wtedy oboje, obydwoje oraz troje. Proszę zauważyć, że tutaj w odmianie charakterystyczny jest element właśnie to oi, tak, z tym elementem i. I w przypadkach oprócz mianownika i biernika, niech Państwo zauważą, że pojawia się taki charakterystyczny element g, wariantywnie g w narzędniku, tutaj widzimy oboczność i to jest taki dość wyraźny wskaźnik, wyróżnik liczebnika zbiorowego. Drugi wzorzec odmiany dotyczy liczebników zbiorowych od czterech wzwyż i to mamy czworo, pięcioro, sześcioro i tak dalej, jedenaścioro, dwadzieścioro, sześćdziesięcioro. Tym razem proszę zauważyć, że charakterystycznym wyróżnikiem takiego liczebnika jest element O R. Dziś O R w historii kiedyś nawet było E R, ale teraz mamy O R. I też proszę zauważyć, że w przypadkach oprócz mianownika i biernika pojawia nam się ten charakterystyczny element G, wariantywnie oboczny G w narzędniku. Tak więc tutaj mamy tak jakby dwa takie typy odmiany, jeden zarezerwowany dla wartości dwa i trzy, a dla cztery w górę mamy już inny wzorzec. Oczywiście oprócz tych wartości fleksyjnych bardzo istotnych, warto zwrócić uwagę też na to, jak łączy się liczebnik zbiorowy z rzeczownikiem, bo nie łączy się tak samo jak liczebnik główny. Jak Państwo zwrócą uwagę, dominuje w przypadku liczebników zbiorowych, przynajmniej jeżeli myślimy o normie wzorcowej, to dominuje tutaj związek rządu. W dwóch tylko przypadkach mamy do czynienia ze związkiem zgody, to jest w celowniku i narzędniku. Mamy to jest troje studentów, nie ma trojga studentów, przyglądam się trojgu studentom, czyli przyglądam się studentom związek zgody. Znam troje studentów, rozmawiałem z trojgiem studentów, ale opowiadam o trojgu studentach, opowiadam o studentach, a więc tutaj mamy związek zgody w celowniku i w miejscowniku, w pozostałych przypadkach mamy związek rządu. Czyli jak Państwo widzą, liczebniki współcześnie zbiorowe odmieniają się tylko przez przypadki. Mówię tylko, no bo właśnie z historycznego obowiązku muszę powiedzieć, że liczebniki zbiorowe w historii, a w zasadzie w prasłowiańszczyźnie i przez kawałek dobry polszczyzny historycznej, miały kategorię przypadka, liczby i rodzaju. Więc cieszmy się, że dziś pozostajemy <laughs> tylko przy odmianie przez przypadki dla tych, dla których zmorą jest liczebnik zbiorowy i jego odmiana.
I jak Państwo widzą, pełnił on zasadniczo, mówię w dobie prasłowiańskiej, więc może uściślę, mam tu na myśli oczywiście wspólnotę prasłowiańską i przypisywany jej przez badaczy język prasłowiański. Jest to czas, badacze tu są, spierają się co do konkretnych zakresów, ale możemy się na dziś umówić i tak też się to pojawia w różnych opracowaniach, że to czas jest od szóstego wieku przed naszą erą do szóstego wieku naszej ery. Pełniły liczebniki zbiorowe wówczas funkcję kwantyfikującą, czyli rzeczywiście służyły liczeniu, ale niosły ze sobą też dodatkowe wartości semantyczne, a mianowicie oznaczały one wówczas między tym szóstym wiekiem a szóstym naszej ery, szóstym wiekiem przed naszą erą a szóstym wiekiem naszej ery, oznaczały one zbiory składające się z niejednorodnych elementów. To jest bardzo ważne. Wyrażały wielorakość zbioru, czyli dawne dwoj, czyli tak jakby dzisiejsze dwoje, oznaczyło, że to jest dwojaki albo dwurodzaju. To jest bardzo ciekawe, drodzy Państwo, bo język, język niby zapomina, a nie zapomina, bo ja sobie pozwolę wrócić na chwilkę do punktu drugiego. Proszę zauważyć, że najczęściej we współczesnym języku polskim używamy liczebników zbiorowych w odniesieniu do rzeczowników męskoosobowych odnoszonych do zbiorów różnopłciowych. Tak? Czyli niech Państwo zobaczą, do zbiorów różnych pod względem jakiejś kategorii, akurat tutaj mamy taką kategorię płci. Więc widzą Państwo, że no coś z tej prasłowiańszczyzny poniekąd, poniekąd nam zostało. Dobrze, idziemy dalej. Okay. Kiedy nastąpiła neutralizacja kategorii liczby i rodzaju, czyli kiedy przestano tak naprawdę stosować odmiany liczebników zbiorowych właśnie przez liczbę i rodzaj? No, prawdopodobnie to jest początek osiemnastego wieku, tak to wynika z analiz tekstowych. I w zasadzie od połowy osiemnastego wieku liczebniki zbiorowe są tylko używane w kategorii właśnie funkcji takiego liczenia, czyli funkcji kwantytatywnej, w postaci zneutralizowanych rodzajowo już form liczby pojedynczej, czyli nie ma kategorii rodzaju, tak jak Państwo wcześniej widzieli, w dobie prasłowiańskiej mamy dwoj, dwoja, dwoje, czyli mamy kategorię rodzaju męskiego, żeńskiego i nijakiego. Tak już z osiemnastym wiekiem to zjawisko zanika, więc nie obserwujemy tego typu elementów. I teraz, drodzy Państwo, odwołam się do bardzo ciekawej prelekcji, która się pojawiła właśnie, i tak jak pani profesor wspominała na początku wykładu, do prelekcji pana doktora Marcina Maciołka, który opowiadał, cały wykład poświęcił liczebnikom zbiorowym i tam Państwa odsyłam.
I on właśnie wspominał, ale również wspominają to inni badacze, że no ten zakres użycia liczebników zbiorowych no nie jest bogaty. Nawet można powiedzieć, jak mówił pan doktor Maciołek, że jest wyjątkowo właśnie rzadko używane są liczebniki zbiorowe. I im wyższe wartości liczbowe, tym jest z tym użyciem gorzej, tak bym to ujęła. I drodzy Państwo, to nie jest zjawisko nowe. Pani profesor Mirosława Siuciak w swoim opracowaniu poświęconym liczebnikom mocno zaznacza, że to w zasadzie od początku dokumentacji tekstowej liczebników zbiorowych widzimy, że im wyższe wartości, tym niechętniej Polacy korzystali właśnie z formy liczebników zbiorowych. I jak Państwo widzą, w gramatykach od szesnastego wieku, w gramatykach języka polskiego od szesnastego do końca dziewiętnastego wieku właściwie nie przytacza się, nie podaje się form liczebnika, liczebników zbiorowych powyżej wartości dziewiętnaście, czyli najwyżej podawano dziewiętnaście. I prawdopodobnie po prostu w tych wyż-, w przypadku tych wyższych wartości stosowano po prostu liczebniki główne, które zwiększały zakres swojego użycia do tego stopnia, no, że zaczęły także wypierać liczebniki zbiorowe, zaczęły wypierać liczebniki zbiorowe także z tych wartości niższych, tak? Czyli od dwóch do dziewiętnastu, czy też od dwoje do dziewiętnaścioro, prawda? A więc tutaj to nie jest nowa, nowe zjawisko, od razu Państwu powiem, ono, ono jest właśnie dość długotrwałe. Zresztą, jeżeli myślimy sobie o liczebnikach zbiorowych, to mamy takie sposoby na to, jak mniej czy bardziej zgrabnie, ale po, wciąż staramy się poprawnie <laughs> omijać sytuacje, w których liczebnik zbiorowy ma być użyty. I tak się rzeczywiście dzieje. Na przykład wróćmy do tego slajdu, kiedy mamy nazwy istot młodych zakończonych na e, no to tu sobie posługujemy się formacjami z elementem ak, prawda, i zamiast mówić troje szczeniąt, no to mamy trzy szczeniaki, prawda, zamiast dwoje piskląt, dwa pisklaki. Więc, więc taka, taka jest jedna z metod, by liczebnika zbiorowego uniknąć. Jeżeli chodzi o drugi podpunkt, a więc rzeczowniki męskoosobowe odnoszone do zbiorów różnopłciowych, to tutaj mamy taką na przykład tendencję, by, jeżeli chcemy oczywiście uniknąć tego liczebnika zbiorowego, by wyszczególnić na przykład, czyli zamiast mówić przyszło dziesięcioro studentów, można powiedzieć, że przyszło pięć studentek i pięciu studentów na przykład. Też w przypadku plural, pluraliów tantum możemy sobie mówić o sztukach na przykład albo o parach, prawda, na przykład dwie pary nożyc zamiast dwoje. Więc jak Państwo widzą, mamy sposoby na to, by liczebników zbiorowych nie używać, aczkolwiek no, przyznam szczerze, jako historyczka języka mam słabość do liczebników zbiorowych i sobie je cenię. Czasami pytam studentów na zajęciach, by zbadać ich intuicję językową, za którą formą się opowiadają, dziesięcioro przykazań czy dziesięć przykazań. No i studenci wtedy są trochę skonfundowani, bo czują, że, a mają świadomość, że dziesięcioro to jest ten jeden ze sfrazeologizowanych elementów, w których ten liczebnik zbiorowy bywa. Z drugiej strony może zbyt często z tą formułą w takiej codziennej polszczyźnie się nie spotykają, więc taki salomonowy wyrok wydają i mówią mi, pani doktor, a może dekalog? Tak więc, <laughs> więc próbują w ten sposób ten problem rozstrzygnąć. I tyle by było o liczebnikach zbiorowych, ale bliskie bardzo im są liczebniki zespołowe. I tutaj chciałabym, żeby Państwo gdzieś w tyle głowy mieli te dwie nazwy. Z jednej strony zbiorowe liczebniki, a z drugiej zespołowe. Ja do tego nazewnictwa za chwilę sobie powrócę w dalszej części tej naszej pogadanki, naszego spotkania. Natomiast chciałabym, żeby Państwo mieli gdzieś to w tyle głowy, bo tak sobie patrząc na znaczenia, na semantykę wyrazów zespół i zbiór, one są gdzieś sobie bliskie, no choć nie tożsame oczywiście się różnią, ale i to właśnie też będzie widać w tychże liczebnikach. Jeżeli chodzi o liczebniki zespołowe typu samowtór albo samoczwart, one się odnosiły w zasadzie do zespołu złożonego z liczby osób, które były określone za pomocą przymiotnika porządkowego, ale w odmianie prostej. To jest to wtór i czwart, czyli wtóry, dzisiaj byśmy powiedzieli, i czwarty, tak, czy też drugi i czwarty. Oraz elementu sam, który wskazywał właśnie na wyodrębnioną osobę z tej całej dwójki czy tej całej czwórki. I w oparciu o tę wyodrębnioną jednostkę konstruowano zdania. To jest bardzo ważne, zaraz podam przykład, ponieważ z tymi liczebnikami samowtór, samoczwart tutaj pojawiały się orzeczenia w liczbie pojedynczej. Tak? Mimo że wskazywano na zespół osób, które coś robiły, to wyodrębniano z tego zespołu jedną osobę. Czyli krótko mówiąc, leksemy samowtór czy samotrzeć znaczyło, że ktoś zrobił coś jako wtóry, trzeci, a więc coś wykonano we dwoje, czy też we troje. I to jest bardzo ciekawy liczebnik, dlatego że on wymagał od odbiorcy zastosowania jakby operacji odejmowania, co na pierwszy rzut oka nie daje się taką pierwszą narzucającą się operacją matematyczną, chyba prędzej dodajemy. A tutaj była operacja odejmowania, ponieważ taki samoczwart oznaczał, że to jest jeden wśród czterech, czyli jeden z trzema innymi. Tak? To nie jest cztery osoby plus jakiś jeden sam, tylko to są właśnie cztery osoby, ale uwypuklamy, opowiadając o jakiejś historii, jakimś zdarzeniu, jedną z tych postaci.
A więc takie zdanie, Jan jechał samotrzeć, tu Państwo widzą, mamy orzeczenie w liczbie pojedynczej, on jechał, a więc zdanie Jan jechał samotrzeć możemy interpretować dziś jako Jan jechał z dwiema osobami lub jechało trzech ludzi, wśród których był Jan. Bliższa semantyce tego zdania Jan jechał samotrzeć była byłaby pierwsza interpretacja. Dlatego, że w tym zdaniu Jan jechał samotrzeć nie chodziło po prostu tylko o wskazanie, że były trzy osoby i był Jan i wśród nich był Jan, ale chodziło o wyodrębnienie, tak, jakby rzucenie światła, podświetlenie, uwypuklenie tej postaci. Czyli były trzy osoby i wśród nich był Jan i o tym Janie będziemy komunikować dalej, tak, o nim będziemy mówić. Oczywiście, jak Państwo się domyślają, takie liczebniki jak samoczwart, samotrzeć, samowtór, no to nie są liczebniki, których używamy dziś na porządku dziennym, ale one się zdarzają. Zdarzają się często, w publi- może często to za dużo powiedziane, zdarzają się w publicystyce, ale także myślę w literaturze, zwłaszcza w momentach, kiedy pojawia się stylizacja na język dawny. W literaturze fantastycznej, ale w literaturze na właśnie ze stylizacją, czy na język średniowiecza. I takie formy często budzą emocje wśród fanów tego typu literatury i oni dają upust tym swoim emocjom, na przykład na forach internetowych, właśnie zastanawiając się, co to za taka świetna forma. No i właśnie, jak Państwo widzą, narzucająca się taka interpretacja tego leksemu ze współczesnego punktu widzenia samoczwart znaczyłaby, że to jest sam wśród czterech. No ale to nie jest prawidłowa interpretacja, dlatego że tu nie chodzi o znaczenie współczesne, pierwsze znaczenie zaimka sam, wskazującego na wykonywanie czegoś samodzielnie, tak, bez, bez pomocy innych, tylko chodzi o dawne znaczenie tego słowa, które od, już chyba od praindoeuropejszczyzny znaczyło, że to jest ktoś równy, jednaki, podobny, jednakowy. To zresztą widać w takim połączeniu na przykład taki sam jak. Tak? Ktoś lub coś, prawda? Ktoś jest taki sam jak, albo coś jest takie samo jak. To też widać o na przykład w takim słowie jak o tożsamy, tożsamy, czyli taki sam, tożsamość, tak? I, i tu by chodziło właściwie o takie znaczenie, a więc byłoby to, że to jest jeden wśród czterech podobnych, równych mu, albo że jest to grupa czterech na czele z tym, który wyrażony jest w podmiocie zdania. Tak? Czyli niech Państwo o tym pamiętają, że to nie chodzi, że ta osoba jest jakoś oddzielona, taki, tak, taka metoda, samotny w tłumie. Nie, nie, nie. To nie jest ten kierunek. Chodzi nam o to, że ktoś jest taki sam jak inni i o nim będziemy mówić.
Dobrze. Drodzy Państwo, w takim razie teraz sobie może warto wskazać na to, że te liczebniki zespołowe semantycznie są bliskie liczebnikom zbiorowym. Już to Państwo widzą, prawda? Bo jeden i drugi tak naprawdę nazywa zbiór, czy też zespół właśnie. To jest różnica. Dlatego, że w przypadku liczebników zbiorowych nazywamy zbiór, który może się składać z różnych elementów, prawda? Chociażby ten, jak już wspomniałam, najczęściej dziś, najczęstsza dziś sytuacja używania liczebników zbiorowych, a więc sytuacja rzeczowników męskoosobowych odnoszonych do zbiorów różnopłciowych, no to mamy tam różne płcie w tym zbiorze. Natomiast w przypadku liczebników zespołowych, no właśnie chodzi o zespół, czyli nie doraźnie dobraną grupę, prawda? Zbiór może być przypadkowy, zespół bywa rzadko przypadkowy, tak? Raczej tworzymy zespół intencjonalnie, albo ktoś tworzy zespół intencjonalnie i w nas w ten zespół wkłada, prawda? E, więc tutaj nie ma przypadkowości i co ciekawe, e, liczebniki zespołowe nie tylko, mimo że są bliskie semantycznie liczebnikom zbiorowym, to różnią się od nich nie tylko pod względem fleksji, nie tylko pod względem kontekstu składniowego, ale też zakresu występowania, drodzy Państwo, dlatego że liczebniki zespołowe używano, używano ich tylko w odniesieniu do ludzi. A więc chodziło, to, to było trochę powiązane z tym, że kiedy mówiono, że jest na przykład, mamy samotrzeć, a więc trzy osoby, to że one są równe, ale w domyśle często to było równe stanem, na przykład szlacheckim. I to widać bardzo ładnie w dobie staropolskiej, ponieważ w dobie staropolskiej te liczebniki zespołowe chętnie używano w tekstach o charakterze urzędowym. To było bardzo często w rotach przysiąg sądowych albo w księgach miejskich. Tak, to było dość, dość charakterystyczne. Natomiast później zmienił się zdecydowanie zakres występowania liczebników zespołowych, dlatego że no, zaniknęły sądy stanowe. Tak przypuszczają badacze. W związku z tym, z tym wiążą właśnie tę zmianę, że kiedy zniknęły te sądy, no to też nie było potrzeby używania określonej nomenklatury prawniczej, tak, tych sformułowań i w związku z tym tutaj zakres mamy wyraźnie zmieniony, ponieważ w dobie średniopolskiej raczej te liczebniki zaczynają nabierać takiego charakteru literackiego, trochę podniosłego, tak wzniosłości dodają w tekście. I stąd najczęściej poświadczone są one w tekstach literackich oraz w tekstach religijnych. Powszechnie uznaje się, że liczebniki zespołowe utraciły swą żywotność na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku, no chociaż używane były jeszcze sporadycznie, ale głównie w tekstach literackich, nawet do wieku osiemnastego. Dziś, tak jak mówiłam, a więc w wieku dziewiętnastym mogą Państwo spojrzeć, dwudziestym i współcześnie, one się pojawiają, ale właśnie w stylizacjach na język dawnych, czyli jako element archaizacji i zwykle ograniczane są tutaj do dwóch leksemów, samotrzeć, czyli trzy osoby, i samowtór, czyli dwie osoby, choć pewnie fani prozy Sapkowskiego znaleźliby również wyższe <laughs> jednostki. Dobrze, i na zakończenie, drodzy Państwo, króciutko o liczebnikach ułamkowych, o liczebnikach typu pół trzecia czy pół szósta. To są bardzo ciekawe liczebniki, w nich też jest mechanizm odejmowania, drodzy Państwo, dlatego je tu przywołuję, ponieważ pół trzecia znaczyło mniej więcej tyle, że pół brakuje do trzech, czyli to było trzy minus pół, czyli tak naprawdę chodziło o dwa i pół. Pół dziesiąta zaś to dziesięć minus pół, czyli tak naprawdę dziewięć i pół. One oczywiście, ponieważ wyrażały wartości ułamkowe, to jak się Państwo mogą domyślać, no one nie mogły wchodzić w relacje z rzeczownikami żywotnymi. Trudno liczyć ludzi czy zwierzęta, prawda, połówkami, więc one łączyły się z rzeczownikami nieżywotnymi i to określonego typu semantycznego. Najczęściej były to jednak jednostki miar, odległości, wagi czy czasu. I tu mają Państwo przykłady. Pół trzecia łokcia, pół czwarta korca, zostaną pół trzynasta lata, albo pół pięta miesiąca, trzeba do nich żeglować. I jeszcze w tekstach średniopolskich widać było te liczebniki ułamkowe w przypadkach zależnych, czyli w tekstach możemy znaleźć ślady odmiany jeszcze właśnie przez przypadki. Z czasem jednak zaczęto je stosować jako formy nieodmienne i co ciekawe, mimo że nieodmienne, to utrzymano rozróżnienie rodzajowe, czyli ciągle było rozróżnienie pół czwarta dnia, ale pół czwartej godziny. Liczebniki te wykazywały dość długo żywotność, niech Państwo spojrzą, nawet do dwudziestego wieku, ale z badań i obserwacji wynika, że już w ciągu dziewiętnastego stulecia Polacy chętnie sięgali po formuły analityczne, czyli zamiast mówić pół piąta, cztery i pół było łatwiej, czyli łatwiej było dodać niż odjąć, prawda, to o czym <laughs> mówiliśmy. No i drodzy Państwo, jedyną pozostałością po tych liczebnikach ułamkowych dziś we współczesnej polszczyźnie mamy też zróżnicowane rodzajowo formy półtora i półtorej, prawda? Półtora chleba i półtorej godziny od dawnego półwtora, tak? Czyli pół od dwóch to półtora. Na zakończenie, drodzy Państwo, jeszcze po, po, polecę Państwu książkę pani profesor Mirosławy Siuciak poświęconą historii liczebnika w polszczyźnie. Myślę, że y, zwłaszcza dla Słowian to będzie bardzo ciekawa lektura, bo mogą Państwo w historii liczebnika odkryć wiele podobieństw między polszczyzną a swoim językiem w zakresie liczebnika i to może być miłe zaskoczenie. Dziękuję ślicznie.
Pamiętajcie, że różne ciekawostki związane z językiem i kulturą polską znajdziecie także w serwisie Facebook i Instagram oraz w innych filmach Polskiej Półki Filmowej. A jeśli chcecie wspomóc działanie kanału Polska Półka Filmowa, zajrzyjcie do serwisów Buy Coffee to albo Buy Me a Coffee. Dzięki Waszemu wsparciu mogę robić jeszcze więcej.